Moi drodzy, dzisiaj będzie bez narzekania. Zazwyczaj w tej rubryce narzekam na głupotę urzędników w Brukseli, zaślepienie naszych biurokratów, którzy chcą być bardziej europejscy niż dyrektywy Unii i oderwanie ich wszystkich razem wziętych od rzeczywistości. Tym razem są jednak dobre wiadomości. Coś tam do nich dotarło. Christoph Hansen, komisarz do spraw rolnictwa, przedstawił pakiet łagodzący wymagania wspólnej polityki rolnej. I nie chodzi tutaj o zakres tego złagodzenia. Dzięki proponowanym zmianom rolnicy będą mogli zaoszczędzić do półtora miliarda euro rocznie. Umówmy się, to są w skali całej Unii Europejskiej drobne pieniądze. Wychodzi dziewięć euro trzydzieści centów na każdy ze stu siedemdziesięciu milionów hektarów użytków rolnych w Unii, czyli jakieś trzydzieści dziewięć złotych na hektar. A zatem Hansen, Hansen nie, wy, nie wymyślił przysłowiowego prochu. Nie będzie to zmiana, która radykalnie odmieni życie rolników, bo przecież złagodzenie normy G A E C cztery, ochrona rzek dzięki pasom buforowym, czy G A E C dwa, torfowiska, sławne torfowiska, rozlewiska i bagna, nie zdejmie z gospodarzy całego balastu, ekoschematów i warunkowości. Ważniejsze jest to, jak zareagowali na to przedstawiciele środowisk, które wymyśliły to całe zazielenianie Europy. Na razie ta reakcja jest zgodna z oczekiwaniami. Niejaka Marilda Daszkali, starsza specjalistka do spraw rolnictwa i użytkowania gruntu w organizacji BirdLife Europe, Ona bra-, ta, ta organizacja brała, miała spory udział w, w konsultowaniu zapisów Zielonego Ładu, stwierdziła, że plan Hansena służy niszczycielskiej agendzie przemysłowego agrobiznesu, która odbywa się kosztem natury, środowiska i odpowiedzialności publicznej. Przemysłowy agrobiznes to jest, ale na Ukrainie aspirującej do członkostwa w Unii, także on dopiero do nas zawita. Jak to wygląda, najlepiej ilustruje poniższy przykład. Gdy z powodu wojny jedno z gospodarstw na Ukrainie miało problem z transportem zboża, to po prostu kupiło sobie statek do przewozu ziarna o ładowności czterdzieści siedem tysięcy ton. W Polsce średnie gospodarstwo ma powierzchnię jedenaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć hektara, a w Unii to siedemnaście przecinek cztery hektara. Można powiedzieć, że to tylko statystyka, ale przecież ona skądś się bierze. Nasza rodzima Adrianna Wrona z Instytutu Zielonej Gospodarki uważa, że podejście Komisji do uproszczenia W P R stanowi niepokojący odwrót od rozwiązywania pierwotnych przyczyn wyzwań rolniczych. Jednocześnie wylicza, wylicza kluczowe problemy rolnictwa w Europie, to niska rentowność, ograniczenie możliwości finansowania inwestycji, zwiększające się ryzyka produkcyjne spowodowane zmianami klimatu oraz brak wystarczającego wsparcia doradczego i technologicznego.
Niska rentowność, czyli zbyt mały zysk wobec poniesionych kosztów, wynika między innymi z nakładania na rolnictwo coraz większych obciążeń, na przykład wzrost cen energii dzięki systemowi E T S, czyli Europejskiemu Systemowi Handlu Emisjami, oraz odbierania rolnikom narzędzi, które pomagają sprostać wyzwaniom, czyli ograniczenia w stosowaniu środków ochrony roślin i w nawożeniu. Tak, to rentowność jest kluczowa, bo rolnika, który będzie uczciwie zarabiał na sprzedaży swoich plonów, stać będzie na radzenie sobie z suszą, sfinansuje inwestycje i znajdzie wsparcie technologiczne bez pomocy jakichś tam instytutów zielonej gospodarki. Znamienna jest także wypowiedź anonimowego urzędnika Unii Europejskiej. Właśnie w takich sytuacjach zawsze się pojawiają anonimowi urzędnicy Unii Europejskiej, który zasugerował, że pakiet uproszczeń mógłby jeszcze bardziej zaszkodzić Zielonemu Ładowi. Zauważył on także, że państwa członkowe, członkowskie U E wywierają presję, aby jeszcze bardziej obniżyć wymogi ekologiczne. I tym się on martwi. Ale przecież to rządy państw członkowskich muszą wysyłać policję na rolnicze blokady i płacą za to z własnej kieszeni, a nie z pieniędzy Brukseli. Teraz dopiero zobaczymy, jak słabi są ci, którzy byli najgłośniejsi, bo to grupki zielonych bęcwałów, gardłując latami o skutkach zmiany klimatu, wygenerowały problem, którego skutki ponosi ktoś inny. Dziś pozostało im przyklejanie się do jezdni w dużych miastach. Za nieboszczki komuny mówiło się: dajcie mi człowieka, a znajdzie się paragraf. Teraz można by powiedzieć: dajcie mi zielonego, a znajdzie się rozpuszczalnik. Na partię zielonych w krajach Europy głosuje między kilka a kilkanaście procent wyborców. Duże partie polityczne przejęły zielony program, żeby nie uciekały im głosy poparcia. Nikt nie zdawał dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu, nikt nie zdawał sobie sprawy ze skutków tego zjawiska, jakie to będzie miało dla gospodarki. I dopiero masowe protesty rolników przeciw Zielonemu Ładowi, organizowane od Lizbony bo, po Białystok, doprowadziły do korekty kursu obranego przez kilkanaście, kilkanaście lat temu. Unia uczyniła także inny krok w kierunku przez nas pożądanych. Wydaje się, że po piątego czerwca, czerwca, kiedy wygasają wprowadzone po wybuchu wojny na wschodzie tak zwane autonomiczne środki handlowe, handel z Ukrainą wróci na stare przedwojenne tory. Wrócą więc kontyngenty na import, na import towarów wrażliwych, takich jak jaja, kukurydza, drób, produkty mleczne, wołowina, wieprzowina i pszenica.
Ukraińcy musieli to wiedzieć, bo zmniejszyli już wcześniej, znacznie wcześniej zmniejszyli zasiewy buraków cukrowych, zdając sobie sprawę z tego, że nadmiaru cukru nie będą mogli wyeksportować do Unii, a na rynku światowym byliby niekonkurencyjni.